Cześć, witam Cię w kolejnym filmiku, jak szybko nauczyć się języka niemieckiego. Dzisiaj opowiem, jak stopniujemy przymiotniki w języku niemieckim i angielskim. Angielski, język angielski będzie nam w tym pomocny. I zacznę od przymiotnika dobry, lepszy i najlepszy. W języku angielskim to good, better, the best. Natomiast w języku niemieckim gut, besser, am besten. Przykład zdania to um, mówisz lepiej po angielsku niż po niemiecku. You speak English better than German w wersji angielskiej, natomiast po niemiecku to samo zdanie brzmi Du sprichst besser Englisch als Deutsch. Kolejny przymiotnik to ciepły, czyli po angielsku to warm, warmer, the warmest. Natomiast po niemiecku bardzo podobnie. Warm, wärmer, am wärmsten. Jak zdążyłeś zauważyć, do literki A dodajemy umlaut, czyli dwie kropeczki w stopniu wyższym i najwyższym. I to samo robimy z literami U i O. I przykład zdania to: ta kurtka jest cieplejsza niż ten sweter. Um, this jacket is warmer than this sweater po angielsku. Natomiast po niemiecku to samo zdanie brzmi Diese Jacke ist wärmer als dieser Pullover. I ostatni przymiotnik to zimny, czyli po niemiecku kalt, a po angielsku cold. Po angielsku to cold, colder, the coldest. Natomiast po niemiecku bardzo podobnie kalt, kälter, am kältesten. I przykład zdania. Zimą jest zimniej niż jesienią. Po angielsku it is colder in winter than in autumn. I po niemiecku to samo zdanie brzmi Es ist kälter im Winter als im Herbst. Dziękuję, to wszystko na dzisiaj. Jeżeli filmik Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. Tschüss!